Cześć, z tej strony dommanu, a to jest drugi i zarazem ostatni odcinek poświęcony mojej wielkiej księdze rzeźników, a jeśli nie wiesz, o co chodzi, to wszystko wyjaśniłem w przedostatniej części tej serii, do której link wrzuciłem w opisie. Tak jak mówiłem, dzisiaj zajmiemy się zawodnikami Serie A, La Ligi oraz reszty świata, więc startujemy. Oczywiście najtrudniej zawsze jest znaleźć dobrego bramkarza. Ja w tym roku w lidze włoskiej polegać mogłem wyłącznie na tej dwójce i wierzcie lub nie, ale o wiele bardziej zadowolony byłem z gry Szczęsnego niż Handanovicia. Natomiast Buffon nie spisywał się u mnie najlepiej, a jego wszelkie karty w formie były jeszcze słabsze od podstawowej wersji, co nie jest regułą wśród bramkarzy, bo jednym z najlepszych w tym roku bez wątpienia jest Petr Czech, nawet w wersji Record Breaker, a przynajmniej dla mnie Buffon w FIFA zdecydowanie nie gra tak jak w rzeczywistości. Nie znalazłem też wielu obrońców w Serie A, na których zawsze mogłem liczyć w tym roku, ale Perez i Jesus to bez wątpienia brazylijski duet, który zapamiętam. Natomiast bardzo wielu teoretycznie użytecznych obrońców jak Bonucci, Barzagli czy Manolas kompletnie nie wstrzeliło się w mój styl gry, ale też mi samemu łatwo grało się na przeciwników, którzy używali tych stoperów, więc musi im czegoś brakować, by znaleźć się w gronie rzeźników. O wiele bogatszy wybór jest w tym roku wśród pomocników, tutaj bez wątpienia numerem 1 jest Pereira, ale też Insigne po upgrade'zie sztuczek jest niezwykle użyteczny, a z kolei Guarin to już żywa legenda Ultimate Team, bo Kolumbijczykiem zamiatało się przez lata, a trzeba mieć na uwadze to, że prawdopodobnie w FIFA 17 już go nie ujrzymy. W gronie skrzydłowych najbardziej pewnie dziwi obecność Gervinho, ale pomimo tego, że nie ma on najlepszych strzałów i ma tylko 3 gwiazdki sztuczek, to jego sylwetka dobrze wpasowała się w silnik FIFA 16, a to pozwala zabójczo schodzić Iworyjczykiem ze skrzydła z użyciem no-touch dribbling. Przechodząc do napastników, tutaj numerem 1 jest bez wątpienia Paulo Dybala, ewenement nie tylko w Serie A, ale w całej FIFA 16, ja już to podkreślałem wielokrotnie. Wkraczamy do Ligi Hiszpańskiej i mamy tu tylko jednego bramkarza, który czasem popisywał się u mnie ponadprzeciętnymi interwencjami. Niestety pozostali golkiperzy tacy jak Alves, Ter Stegen, Castilla czy Navas mają jakieś znaczące braki. Z reguły chodzi o ich wzrost, przez który zbyt łatwo pokonać ich z dystansu. Za to o wiele lepiej sprawy mają się z obrońcami, a tych z Ligi Hiszpańskiej nie testowałem wielu, ale po prostu ci, którymi pogrywałem od premiery FIFA, spisywali się bardzo dobrze i co jest również niezrozumiałe dla mnie, najbardziej w tym roku zadowolony byłem z gry Daniego Alvesa, który ma wysoką pracowitość w ataku i niską w obronie, a mimo to jego genialne ustawianie pozwoliło mi niejednokrotnie wyjść z opałów. Na środku obrony numerem 1 jest oczywiście Varane, chociaż również jestem zadowolony z gry Laporte, bo Francuz ma wysokie umiejętności odbioru piłki, a to w tym roku jest bardzo ważne. Jest tylko ten jeden szkopuł, że ci dwaj zawodnicy postawieni w defensywie obok siebie nie komunikują się najlepiej, co jest nieco rozczarowujące, ale grając indywidualnie w mieszanych składach jak najbardziej dają radę.
A w pomocy mamy moim zdaniem najlepszego defensywnego pomocnika w całej grze, nie wliczając legend, czyli Grzegorza Krychowiaka. Polak dostał ogromny upgrade tempa w obecnej Fifie i to pozwoliło mu wspiąć się na szczyt. Z kolei na skrzydle wśród zawodników ocenionych do 86 królują Carlos Vela i Konoplianka, którzy w moim odczuciu w samej grze są nieco słabsi od Depaya, ale i tak gra mi się nimi lepiej od chociażby Marco Reusa. Przechodzimy do ataku, a tutaj niespodziewanie dla mnie najlepszy w lidze hiszpańskiej jest Ikechukwu Uche, którego karta dostępna jest również w lidze meksykańskiej i którą grałem w jednym z odcinków dookoła świata. Została więc reszta świata i klasycznie problem z bramkarzami. Tych testowałem dziesiątki, ale zadowolony jestem wyłącznie z tej dwójki, przy czym Wiktor faktycznie ma czasem przebłyski geniuszu. Na szczęście miałem w tym roku okazję grać wieloma fantastycznymi obrońcami i wśród bocznych obrońców najbardziej wprawił mnie w zachwyt Iorfa, po którego karcie spodziewałem się, że będzie dobra jeszcze przed premierą FIFA, bo mając 193 cm wzrostu, 88 tempa i siłę ocenioną na 80, nie da się po prostu grać źle i liczę, że w przyszłej Fifie karta Anglika będzie jeszcze lepsza. Również o wszystkich środkowych obrońcach, którzy znaleźli się w tym albumie, można by powiedzieć wiele dobrego, ale najbardziej w tym gronie zaimponował mi Jermaine Grandison, który tak jak i Orfa ma 193 cm wzrostu, do tego siłę ocenioną aż na 90 i tempo wynoszące 74, a to jak na takiego byka grającego na środku obrony bardzo dużo. I mimo że Grandison oceniony jest raptem na 64, gra się nim lepiej niż niejedną złotą kartą. Trudno też pokrótce opowiedzieć o zaletach pomocników z reszty świata, bo wszyscy są świetni, natomiast mi bardzo zapadł w pamięci Kebano, którym chętnie pograłbym w mocnych składach, ale niestety jego narodowość nie jest zbyt przychylna pod tym względem. Wśród skrzydłowych niesamowitą srebrną kartę ma Helland, aczkolwiek to pięciogwiazdkowy duet z Ligi Tureckiej, czyli Quaresma i Nani, wychyla się przed szereg. Tą dwójką można przeprowadzić w Fifie każdą akcję i zakończyć ją w każdy możliwy sposób, jaki tylko istnieje w kodzie gry. Dwie ostatnie strony, czyli napastnicy, a wśród nich wiele srebrnych kart, jednak w pamięci najbardziej zapadną dwie złote, przede wszystkim Embolo, odkrycie FIFA 16, ale również Obafemi Martins, u którego zauważyć można szaloną kombinację statystyk, która czyni go prawdziwym oprawcą. Tak więc wygląda wielka księga rzeźników w komplecie, czyli tanich zawodników, którzy w FIFA 16 byli i wciąż są bardzo użyteczni. Z pewnością jest jeszcze wielu świetnych piłkarzy, którzy zasługują na to, by się znaleźć w tym gronie, ale przetestowanie wszystkich kart przez jedną osobę jest po prostu niewykonalne. No ostatnie pytanie brzmi tylko, czy na koniec FIFA 16 powinniśmy stworzyć wielki album bolców i czy ktoś chce o nich pamiętać. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce, cześć!